Cześć, witam serdecznie. Jeśli masz nawracające bóle pleców, męczą cię co chwila jakieś kontuzje, wiesz, że te mięśnie pleców masz słabe, to warto zastosować taki program trzech ćwiczeń stabilizujących mięśnie pleców w odcinku lędźwiowym, jak również poprawiających ich wytrzymałość. Dlatego zachęcam Cię do regularnej pracy. Pisz na dole, jak się te ćwiczenia sprawdzają. Do zobaczenia za chwilę.
No i zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Należy zwrócić uwagę na pozycję kręgosłupa w tym ćwiczeniu, aby nie był zbyt mocno wygięty ani wklęsły. Należy taką pozycję środkową sobie znaleźć umiejętnie, tak żebyście się dobrze też, też z tym czuli i zachowana była krzywizna w odcinku lędźwiowym. I wystawiamy lewą nogę do tyłu, prawa ręka wędruje w przód. Przytrzymać dziesięć piętnaście sekund, powtórzyć pięć sześć razy na każdą stronę. Zwróćcie uwagę, że nie opuszczam do końca kolana ani ręki, tylko z powrotem wędruje noga i ręka do góry. I powtórzyć to samo po drugiej stronie, tak? Czyli prawa noga, lewa ręka w tym przypadku, kolano nie schodzi do końca w dół i ręka. A to już, a to już side plank, wytrzymać w pozycji również dziesięć piętnaście sekund, pięć sześć powtórzeń. Na oby-, po drugiej stronie również powtórzyć jak najbardziej. Zwróćcie uwagę na stopy, nie jest jedna stopa na drugiej tutaj w tej pozycji. I to już jest ostatnie ćwiczenie dla Was. Ćwiczenie na mięśnie brzucha. Zwróćcie uwagę, że podnosimy głowę i szyję razem. Nie ściągamy głowy zbyt mocno do przodu, nie zginamy do przodu. Pracujemy bardziej klatką piersiową. Również przytrzymać dziesięć piętnaście sekund, powtórzyć pięć sześć razy. Zmienić również stronę. Pozdrawiam, do zobaczenia.